Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj, w letni, lipcowy dzień, mam książkę morską. Napisała to Monika Anna Oleksa i tytuł jest Tylko morze zapamięta. Dostałam tą książkę od mojej koleżanki Małgosi i pomyślałam, że to jest prosta, lekka książka na właśnie takie letnie, wakacyjne dni i że warto ją y, przeczytać szybko i y, nie poświęcając zbyt dużo czasu, ale na takim luzie, żeby było to y, takie wakacyjne zupełnie.
Czyli to jest polska książka?
Polska książka.
Bo y, okładka przypomina totalnie polskie morze.
Tak.
Chociaż jest...
Klif nawet, mo-, można powiedzieć taki klif na około Niechorza, nie? Tak.
Mm, akurat nie znam wszystkich klifów nad polskim morzem, żeby rozpoznać, natomiast y, wygląda to totalnie jak po prostu nasz Bałtyk.
I to jest nasz Bałtyk.
Mhm.
I akcja powieści z, się rozgrywa w Dąbkach, to jest koło Darłowa. Autorka w ogóle, jak poczytałam, w zasadzie dużo informacji o niej nie ma, ale mieszka na stałe w Lublinie. Więc zdziwiłam się, dlaczego akurat takie morskie klimaty.
Może się tam wychowała, a może lubi morze.
Jeździ tam na wakacje, ma, tak, ma zaprzyjaźniony pensjonat, w którym bywa i y, często książki właśnie pisze w tym y, pensjonacie, więc myślę, że jeździ, a jest w ogóle y, wykładowcą na Uniwersytecie Lubelskim, więc myślę, że ma dużo wakacji, jakieś ferie, może gdzieś nadgodziny zrobione wcześniej i może sobie pozwolić na parę miesięcy nad morzem, tak myślę.
No. Mhm.
I y, powieść zaczyna się y, w momencie, kiedy główny bohater, Max, dostaje telefon od swojej sąsiadki, że jego mama jest bardzo chora, jest w szpitalu i że y, powinien przyjechać, żeby po prostu być przy mamie. On dwanaście lat nie był w Polsce, dwanaście lat pracował w Islandii jako szyper, jako osoba, która tam łowi ryby, łowi morskie jakieś
Stworzonka.
stworzonka i, i tam po prostu dwanaście lat spędził swojego życia.
Mhm.
I to jest ten początek. Przyjeżdża, mama jest w szpitalu w bardzo ciężkim stanie i jest bardzo szczęśliwa, że po prostu syn przyjechał i ją odwiedził.
I w zasadzie akcja to jest jesień, to nie jest lato, to jest jesień. On się w tej miejscowości wychował, w tych dąbkach i wydawałoby się, że jest to taki prosty klimat. Niemniej jednak książka jest obyczajowa, ma bardzo dużo wątków sięgających przeszłości i
Czyli takie reminiscencje.
reminiscencje. I w trakcie czytania tej książki dowiadujemy coś, co się działo przez jego dotychczasowe życie. On ma w tej chwili koło czterdziestki. I yy, zaczyna się, to, to nie jest, że opowiadam książkę, tylko to są te początki wszystkiego, gdzie mm, okazuje się, jak on przyjeżdża do mamy do szpitala, to mama mówi: słuchaj, ja ci muszę powiedzieć, ale Beata nie żyje.
Mhm.
I to jest dla niego wielki szok, wielkie mm, takie zdziwienie, bo to też młoda dziewczyna i to była jego dziewczyna, kiedy oni byli oboje w szkole średniej i po prostu byli parą, byli bardzo w sobie zakochani. I potem y, ich drogi się rozeszły. I y, Beata tutaj jest bardzo tak przez Maxa, przez całą książkę w pewnym sensie można powiedzieć gloryfikowana, że taka jest, była wspaniała, że to tak by to życie się źle potoczyło i że tak niesprawiedliwie to wszystko wyszło, no ale niemniej jednak. Moje zdanie na temat Beaty jest wręcz odwrotne. Dla mnie jest to kobieta negatywna. Niemniej jednak w momencie, kiedy była, byli tym młodym, młodą parą, młodymi ludźmi, jeszcze przed maturą, to życie wydawało się piękne i takie oczekujące wszystkich możliwych rzeczy, które się mogą dobrodziejstw z całego świata.
Dobrodziejstw.
Ona miała olbrzymie marzenia, ona koniecznie chciała zwiedzić świat. Wychowana w takiej małej miejscowości nadmorskiej, gdzie rodzice mieli taką oberżę, karczmę, ośrodek, gdzie ona w zasadzie od małego, jak tylko mogła, to musiała pomagać, stała za barem, pracowała. Prawdopodobnie nie widziała świata zbyt wiele, dlatego że marzyła o tym, żeby być w Paryżu, koniecznie chciała zostać aktorką i bardzo dużo y, takich y, myśli o wielkim świecie ją prześladowało.
Tylko nie chciała chodzić do szkoły aktorskiej na castingi.
Chciała?
Mhm. I na tym skończyła.
Y, nie.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Była na castingu jakimś kiedyś?
Słuchaj, więc zdali oboje, zdali oboje maturę
No.
i on pojechał do Gdańska, do szkoły morskiej, nie, do Gdyni, chyba w Gdyni jest szkoła morska, a ona y, zdawała na wydział aktorski i się dostała.
Mhm. A. A. To przepraszam bardzo.
Niemniej jednak rodzice powiedzieli, że nie będą jej finansować, że żadną aktorką nie będzie i ma być księgową.
O cholera, to jej wymyślili
<laughs> No.
przyszłość.
I wiesz, i to jest pewnego rodzaju ta frustracja, która później tą dziewczynę dopadła. I w pewnym momencie w tej okolicy pojawił się trochę starszy, może dziesięć lat starszy, może kilkanaście lat starszy mężczyzna, bardzo bogaty, który tam budował nowy pensjonat i zauroczył tą dziewczynę i chciał jej pokazać świat jak z bajki. W związku z tym ona powiedziała Maxowi, że ja to wszystko mówię, bo to jest początek. To, <laughs> to, to się wszystko...
Dobrze, dobrze, rozumiem. <laughs> Później dopiero rozkręci.
Potem będą te wszystkie takie, dlaczego on na dwanaście lat uciekł z kraju <laughs> na kuter.
Rozumiem. Na kuter. <laughs>
I ona po prostu mu powiedziała, że wychodzi za mąż za Marcina, to był ten właśnie bogaty facet, ponieważ ona chce mieć zupełnie życie jak z bajki,
A nie jakieś szare, nudne życie.
a nie jakieś tam szare, nudne życie, chociaż gdyby razem byli, on był marynarzem, skończył, nie, nie, nie pływałby na kutrze, pływałby na statkach, byłby na zagranicznych statkach armatorem, mógłby z nią pół świata zjechać i tak dalej.
To by jej kuter pokazał chociaż. <laughs> A ona miałaby ten, byłaby pani marynarzową, mogłaby pół roku sobie spędzać z Marcinem, a pół roku z nim, jak on by wrócił. <laughs> Nie przemyślała tego w ogóle, no.
No nie przemyślała tego w ogóle. No niemniej jednak była zakochana w Maxie i z tym Marcinem to jej do końca nie wyszło.
<laughs> Rozumiem. No i bardzo dobrze.
No a potem były różnego rodzaju y, sytuacje, które y, jak y, się rozstali, no to każdy swoją drogą w jakiś sposób tam wędrował. Potem po kilku latach znowu się spotkali.
Mhm.
I potem y, nastąpił między nimi taki dramat, y, który można tu wyczytać w książce, że on rzucił wszystko, wziął kluczyki i pojechał do tej Islandii, nie dając nikomu żadnych y, wskazówek, gdzie jest. Matka miała tylko y, jego adres.
Mhm.
I co chciałam powiedzieć o tej książce? Jest to bardzo dobrze napisana książka, bardzo ładnym, takim prawdziwym polskim językiem, ale takim No to słowo ładny, polski język, po, ale mało poprawny, taki bogaty polski język, taki,
Poprawnym. No, polski język jest w ogóle bogaty, ale,
ale zależy jak ktoś nim pracuje.
ale rozumiem, że pan Miodek byłby zadowolony.
Ja też. <laughs> Czyta się tak ekskluzywnie tą książkę, takie słownictwo, nie jakieś wyszukane, a niemniej jednak poskładane w bardzo ciekawe zdania.
<laughs>
Mało tego, jest tutaj bardzo wiele, bardzo wiele mądrości życiowych, ponieważ ta mama Maxa była przeciwna tej dziewczynie i yy, zrobiła wszystko, żeby to ich uczy- uczucie w jakiś sposób yy, przepadło, żeby on sobie znalazł kogoś innego.
Okej.
Też przeczytacie w tej książce, co robiła i to się dopiero po dwunastu latach wszystko wydało. Potem jak Max wrócił po tych dwunastu latach i dowiedział się, że ona utonęła, że znaleziono jej ciało na plaży, to wiedział, że ta dziewczyna pływała jak ryba. Ona urodzona nad morzem i nad morzem czuła się jak u siebie w domu. Więc jest taki wątek kryminalny, gdzie on szuka, bo on jest pewien, że ona sama z siebie nie utonęła, że coś musiało się zdarzyć, że, że zginęła, że, że nie, nie żyje.
Mhm.
I mm, też mm, cała książka jest w ten sposób y, po, y, napisana, że ten y, właśnie docieka, y, kto się przyczynił do, śmier- do jej śmierci. Y, oprócz tego właśnie jest mnóstwo takich, tak jak powiedziałam, takich y, mądrości życiowych. Y, ta mama w szpitalu i jej rozmowy z synem w tym szpitalu. Je, w momencie, kiedy mama jest w bardzo ciężkim stanie, jego przemyślenia, jego powroty i co jakiś czas w normalnym rozdziale na obecną sytuację są listy Beaty, które ona pisała do niego w momencie, kiedy on przebywał już w tej Islandii. Ona do niego pisała listy cały czas. I Jest tam dziewczyna, sąsiadka, bardzo młoda dziewczyna, znaczy młoda, prawie trzydziestoletnia, dwudziestoparoletnia, ale sąsiadka, z którą ta mama Maxa była zaprzyjaźniona, ponieważ rodzice tej dziewczyny zmarli i ona była sama zupełnie i mama Maxa była sama.
Mhm.
I te kontakty między tą starszą osobą i tą młodą dziewczyną, które się przerodziły w kontakty prawie że takie matka-córka, a w każdym razie bardzo bliskie i relacje, i bardzo ciepłe relacje. I też różnego rodzaju takie mądrości życiowe, przemyślenia, takie uwagi. Bardzo dużo ta książka daje. I wiem, wydaje mi się, że w większości jest to książka dla pań. Ale myślę, że jeżeli któryś z panów chciałby przeczytać, to znajdzie dla siebie takie bardzo istotne sprawy, że nie należy się, nie należy po prostu myśleć tylko o tym, co się już słyszy, zaperzyć się, zakręcić się, nie dociekać tematu i pójść sobie. Może jeżeli coś jest nie tak między ludźmi, to może trzeba porozmawiać, trzeba dociec, dlaczego, co się stało. Nie zawsze jakiś nastrój jednej osoby w ciągu kilku chwil może po prostu zaważyć na całym życiu. I tak tutaj właśnie się stało, że w momencie, kiedy Max nie potrafił tej dziewczyny zrozumieć w pewnym momencie, a ona nie, nie potrafiła mu powiedzieć, o co jej chodzi, po prostu on się zawinął w ciągu chwili, zabrał samochód i pojechał do Islandii, dwanaście lat go nie było. I w tym momencie tragedia dwóch osób. To by było o treści książki. Jeszcze na co zwróciłam uwagę i co jest tutaj bardzo dla mnie inne i ciekawe, to są podziękowania, które y, autorka napisała na końcu książki.
O.
Więc podziękowania w większości przypadków, jak y, autorzy piszą, to są po prostu nazwiska, nazwiska i co te osoby robiły. Tutaj y, z tego wynika, że wiele postaci, które y, występują w książce, są autentycznymi osobami. Podała imię i nazwisko państwa Sawickich z tego pensjonatu, w którym się regularnie zatrzymuje. Ta oberża, która, oberża tak się nazywała, ta restauracja, w której rodzice Beaty pracowali i Beata, podobno istnieje i to już od kilkudziesięciu lat istnieje. I opis na przykład tej restauracji, tylko, tylko osoby są fikcyjne.
Mhm.
I, y, i jeszcze parę osób wymieniała z tamtych y, stron, gdzie normalnie imię i nazwisko i te osoby istnieją. One były postaciami drugorzędnymi, ale gdzieś się tam w książce przewinęły. A również w podziękowaniach pisze autorka, że co ją natchnęło do napisania tej książki. Chodząc po plaży, tam właśnie w Dąbkach, i jak jest takie miejsce, które miejscowi nazywają Przekop, i znalazła na y, przybitą na sośnie, czy na brzozie, no w każdym razie na jakimś drzewie, y, które rośnie na wydmach, za wydmami tu na, tuż przy plaży, przy tym przekopie, znalazła tabliczkę i napisane Ela i napisane data, dwie daty, prawdopodobnie urodzenia i śmierci. I mówi, tak długo myślała, co to może być, kto był tą Elą, dlaczego tutaj jest ta tabliczka, i wymyśliła sobie całą treść tej książki.
Książki.
Do tej tabliczki, którą spotkała przy plaży. I książka się kończy tak bardzo wielką niewiadomą. Każdy czytelnik może sobie powiedzieć coś jeszcze. Ale na końcu pisze, że będzie tom następny. Próbowałam znaleźć, jeszcze nie widziałam. Książka była w dwa tysiące osiemnastym roku wydana, a nie znalazłam drugiego tomu, ale może już jest, a może się ukaże. Dziękuję.
<laughs> Dziękujemy.